Witam Ciebie w kolejnym dniu adwentowych rozważań, adwentowe Słowo. Jezus dzisiaj stawia bardzo ważne pytanie: kto jest prawdziwym Jego uczniem? Czy prawdziwy uczeń to ten, który modli się, mówiąc Panie, Panie? Czy to ten, który mocą imienia Jezus wyrzuca złe duchy? Czy może prawdziwy uczeń to ten, który słucha słowa i je wypełnia, który chce budować dom swojego życia na skale, na Jezusie Chrystusie? Właśnie o tym mowa w tym fragmencie. Zachęcam Cię, żebyś spojrzał, spojrzała w komentarz do tego klipu, aby tam przeczytać i pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza, i ten fragment Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus mówi o budowaniu na skale, na takiej skale, która się nie rozpadnie, kiedy przyjdą nawałnice, spadnie deszcz, kiedy zerwą się wichry i rzucą się na dom Twojego życia. Dom budowany na piasku się niestety może rozpadnąć. Dzisiaj uczniom w szkole zadałem takie pytanie, co może stać się fundamentem ich życia, jakie wartości, jakie rzeczy mogą być tymi budulcami ich przyszłości. Padały oczywiście różne odpowiedzi. Miłość, prawda, kariera, nauka. Padły też oczywiście odpowiedzi związane z wiarą. Właśnie Bóg, wiara, modlitwa. Jakże trudno jest wybrać ten właściwy fundament, jeśli nie widzimy tej całej budowli naszego życia. Może czasem warto jednak zaufać Jezusowi, Jego Słowu, które ma dla nas, które jest takim, można powiedzieć, taką instrukcją obsługi naszego życia, w której są zawarte najlepsze rady, najlepsze zachęty do tego, żeby tak budować, aby ta budowla przetrwała. Myślę, że w dzisiejszych czasach jest to mega ważne, żeby o tym nie zapominać. Mamy bardzo konkretne Słowo i Jezusa, który jest Słowem wcielonym, które stało się ciałem, które zamieszkało pośród nas i na nim chcemy budować, tylko wyłącznie na nim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.